Tak, jesteśmy. Witam serdecznie. Iza Malita z tej strony. Moim gościem jest dzisiaj Marek Staszko. Zaraz sprawdzimy, Marek, czekaj chwileczkę, czy jesteśmy na pewno na wizji. Jesteśmy na wizji, super, jesteśmy na wizji. Zaraz tu jeszcze udostępnię.
Mówią, że na pewno to Kopernik nie żyje, ale...
<laughs> Jeżeli to, to jest prawda. Jeżeli ktoś jest z nami, przywitajcie się, napiszcie, skąd nas oglądacie. Oczywiście będzie nam bardzo miło za udostępnienie tego live'a, więc bardzo mi miło, Marek, Ciebie gościć. Marek ma trzydziestoletnie doświadczenie ponad w branży network marketingu, dlatego ja takie dosyć dużo się dzieje ostatnio u nas w tej branży, dużo można zauważyć, dużo można, dużo informacji przychodzi z różnych stron i bardzo dużo firm ma różnego rodzaju takie, można powiedzieć, mniejsze i większe problemy. Powiedz mi, Marek, właśnie dlatego też pytam Ciebie, co to jest, czym jest spowodowane właśnie, że, że wiele firm ma tak zwane mm, kuleje, ma problemy, yy, po prostu niektóre wy, biznesy się wywalają. Cześć Ewunia, cześć.
Dzień dobry. O, Olsztyn. Ewa, słuchaj, no kurczę blade, co ty teraz się pokazujesz z tego Olsztyna? Jak ja mieszkałem tam dwadzieścia parę lat, jak sprzedałem swoją własną chałupę w Olsztynie teraz niedawno, swojej osobistej siostrze, to jak ja tam jeździłem, to ciebie nie było. No byśmy kawę jakąś wypili. Pozdrawiamy Ewę, pozdrawiamy Olsztyn. Iza, posłuchaj. Dawaj troszeczkę to uprościmy. Pierwsza historia jest taka, na dobrą sprawę nie interesuje nas, czemu firmy mają problem, bo to niech właściciele firm się tym przejmują, czy mają problem. Nas troszeczkę bardziej interesuje, czemu ludzie robiący network marketing mają problem, czyli czemu ty możesz mieć problem, czemu ja mogę mieć problem. Zgadzasz się z tym?
No w sumie tak. Mhm.
Wiesz, no przychodzimy zrobić biznes z jakiegoś powodu, chcemy coś poprawić w swoim życiu i nagle będziesz w Gdyni kawa aktualna. Super, rewelacja, no po prostu cieszę się bardzo. Słuchaj, i ja to nazywam tak, to co widziałem w ciągu trzydziestu lat, rosną biznesy i się rozpadają, ludzie idą na przykład z jednego biznesu do drugiego i za chwileczkę też nic się ciekawego nie dzieje, podczas gdy inni rosną i w tym pierwszym, i w tym drugim, no więc na dobrą sprawę trzeba było się zasta- zacząć zastanawiać, czemu ludziom nie wychodzi biznes. No to jest istotna historia, tak? Najczęściej jest tak, że mówimy, że to firma, to tamto, owo, to nie do końca tak jest, co nie znaczy, że w tym troszeczkę prawdy nie ma. Ja znam cztery powody, a raczej cztery grupy powodów.
Mhm.
Cztery, dla których rozwalają się biznesy. I to są takie powody, takie przyczyny, że nawet jeżeli jesteś geniuszem marketingowym, to i tak się wypierniczysz w biznesie. Po prostu nic, tylko wiesz, jeszcze większym łomotem niż ktoś, kto doświadczenia nie ma, bo wszyscy patrzą na ciebie, mówią, geniusz i sobie nie poradził.
Tak, pierwsza, najważniejsza rzecz, absolutnie najważniejsza i przy okazji najczęstsza. Brak systemu. Ludzie mówią, do biznesu może być każdy absolutnie, możesz go robić jak chcesz, wszystko możesz robić, tylko jeżeli chcesz zaistnieć, jeżeli chcesz zarobić pieniądze, no to musisz wiedzieć, jak zbudować organizację, tak? I podstawowa historia jest taka, że ludzie budują tą organizację, te swoje grupy, ja to nazywam organizacja, jakkolwiek, natomiast, cześć Piotrze, bardzo dzień dobry, witamy Cię.
Mhm.
Numer jeden, co to znaczy, że nie ma systemu? Podstawowa historia, jeżeli nie będziesz osobą kluczową, nie zbudujesz biznesu. Nie ma znaczenia, czy masz gigantyczną firmę własną, czy ty jesteś dyrektorem szkoły, czy jesteś nauczycielem, czy jesteś kimkolwiek byś nie był, emerytem, studentem, jeżeli nie jesteś osobą kluczową, nie zbudujesz biznesu. To jest najczęstsza przyczyna. Ktoś nie jest osobą kluczową, zapiszcie sobie, jeżeli nie będę osobą kluczową, to Staszko mówi, że się wyłożę w biznesie na sto procent, nie na dziewięćdziesiąt procent, na sto procent się wypierniczysz po prostu. Masz być osobą kluczową.
Zapisuję.
Co to jest osoba kluczowa? Nie dzisiaj. Druga historia. Jeżeli budując ten biznes po drodze, będąc osobą kluczową, nie zbudujesz struktury klubu lidera, czy czegoś, my to nazywamy klub lidera, ale to jest pewna specyficzna struktura mająca około osiem do dziesięciu tysięcy złotych obrotu miesięcznie, zbudowana na dwóch, trzech grupach, zawierająca ileś tam osób kluczowych. To jest taka minimalna cegiełka biznesowa. Jeżeli nie nauczysz się tego budować, nie zbudujesz biznesu. Jeżeli sam dla siebie tego przede wszystkim nie zbudujesz, bo cała reszta jest poskładana dokładnie z takich modułów. To może być sto tysięcy ludzi i tak jest z tych modułów poskładane. Czyli brak systemu to jest taki, że nie jesteś osobą kluczową, system mówi, masz być kluczowy. System mówi, masz zbudować strukturę klubu lidera, czyli dwie, trzy nogi, około dziesięć tysięcy punktów obrotu miesięcznego. Trzy. Jeżeli nie budujesz biznesu na wskaźnikach, czyli jeżeli patrzysz na to, co budujesz, aha, mam taki i taki obrót i tyle zarobiłem, no to ja Cię bardzo pozdrawiam, bo to jest na takiej samej, samej zasadzie, możesz wchodzić codziennie rano na wagę, powiedzieć chudnę, to znaczy, że czuję się dobrze i będę zdrowy. Ty możesz chudnąć, bo cię jakaś zaraza, możesz tasiemca mieć na przykład, to się nazywa tenia saginata po łacinie i chudniesz. Jesteś chory i chudniesz, cieszysz się, że chudniesz. Masz mieć wskaźniki. Ludzie wykładają się, ponieważ Natalia Malita, hej, ponieważ nie przestrzegają wskaźników.
Moja siostra.
Super, pozdrawiamy. Co to są wskaźniki? No przychodź na szkolenia, to ci opowiemy, co to są wskaźniki, przy czym muszę ci powiedzieć, że w całej Polsce to może na wszystkie te dziesięć firm to dwie, trzy, trzy wskaźniki mają. Więc potrzebujesz mieć wskaźniki. Cztery. Potrzebujesz wiedzieć, jak startować ludzi i ile masz czasu na wystartowanie człowieka. Potrzebujesz rozumieć, co to jest termin przydatności biznesowej nowego partnera.
Mhm.
Jeżeli go przekroczysz, to on nagle gdzieś ci odchodzi, ja mówię, że wchodzi w program ochrony świadków, znika gdzieś.
I pięć typowe, czyli E w tym pierwszym punkcie, to są typowe rzeczy związane z systemem. Trzeba nauczyć się używać edyfikacji, zrozumieć, jaka zaraza tkwi, tkwi w krzyżowaniu linii i podstawowa rzecz, trzeba się nauczyć konsultować biznes.
Mhm.
Wiedzieć, jak konsultować biznes, jak go obserwować, jak go liczyć. Czyli zobacz, jeżeli najczęstsza historia jest taka, że brakuje albo ktoś nie jest osobą kluczową, albo nie konsultuje, albo krzyżuje linię, albo nie ma wskaźników, wszystko to jest w systemie. I teraz masz dwie przyczyny.
Mhm.
Albo w firmie nie ma systemu, no to sorry, leżysz. Zmieniaj firmę albo wymyśl sam ten system. Albo, co jest częstsze, jest system, tylko ludzie go nie przestrzegają.
Tak, też się zgadzam. Ko-, ma-
Ludzie wybierają to, co chce. To jest numer jeden. Iza, jak to do ciebie mówi, to co powiedziałem?
To znaczy, to do mnie bardzo przemawia. I, y, powiem tak, ym, z systemem, ja jestem w networku dwa i pół roku i faktycznie z systemem, y, się osobiście wcześniej nie spotkałam, dopiero od kiedy pierwszy raz usłyszałam, jak mi opowiadałeś, jak zaczęłam, e, się uczyć od ciebie, to pierwszy raz usłyszałam, później, e, tutaj od, y, osoby, która mnie wprowadziła niedawno do, do, do właśnie do, do firmy. I mam takie właśnie pytanie do Was tutaj, czy ogólnie słyszeliście, bo ja pierwszy raz usłyszałam właśnie w tym roku właściwie, można powiedzieć w styczniu, czy usłyszeliście, czy słyszeliście kiedyś na temat systemu, czy wiecie w ogóle, co to jest system? Bo tak naprawdę każdy mówi, em, wchodzimy w biznes, rekrutujemy osoby, no i co, co, co dalej właściwie? I, y,
Wiecie, co jest pytanie takie, jeżeli grywacie w brydża, nawet jeżeli nie grywacie, ja kiedyś grałem, to było tak dawno, byłem elitnym graczem, ale ja wiedziałem, że jest jedna historia w brydżu, gdzie gra się parami, istnieją sposoby dogadywania się, jest jakiś wspólny język, jest jakiś tam inny sposób, zgłaszają ludzie sobie te punkty, które mają takim tajemniczym językiem i tak naprawdę wygrywają ludzie, którzy potrafią w jakiś sposób szyfrowy sprzedać sobie partnerzy wzajemnie to, co mają w kartach.
Mhm. Tak.
Wysłuchacie tego, co oni mówią, nic nie rozumiecie, oni wiedzą mniej więcej, ile punktów mają i tak dalej, są tam jakieś odzywki. Pierwsza odzywka, jeden trefl, pas, coś tam gdzieś, to jest system. Wszędzie jest potrzebny system. W budowie biznesu zauważono, że jeżeli się go buduje w określony sposób, to to po prostu działa i ten sposób to jest ileś tego typu rzeczy. Więc Izabela pyta, czy spotykaliście się z tym. Najczęściej się spotykacie z taką frazą. System, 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 system. To dobrze brzmi, ładne słowo, system. No dobra, ale jak zaczynacie pytać, o co chodzi,
Tak.
no to już troszeczkę bardzo enigmatycznie w tym momencie, nawet nie troszeczkę, bardzo enigmatycznie zaczyna to brzmieć. Numer jeden. I za przepraszam, że ci przerwałem z tym bridge'em.
Y, to znaczy nie, właśnie o ten system. Jestem ciekawa, czy słyszeliście ogólnie na temat systemu, czy się spotkaliście, czy macie u siebie system, to jest dosyć istotne i też osoba kluczowa.
Ja, y, ucząc się, wcześniej nie słyszałam o osobie kluczowej, też pierwszy raz, Marek, usłyszałam od Ciebie o osobie kluczowej. Teraz dążę do tego, żeby mieć jak najwięcej osób kluczowych w swoim zespole, bo wiem, że to jest, to jest naprawdę bardzo ważne, bo wiemy, że budujemy właśnie liderów na tej podstawie.
Absolutnie. Jeżeli ktoś nie będzie kluczowy, nikt liderem nie będzie, tak? Liderem może tylko kluczowy zostać. Będąc kluczowym nie musisz być liderem, ale nie ma lidera, który kluczowy nie jest. To się tak naprawdę, my to przetłumaczyliśmy, kluczowy to się core nazywa. I ja byłbym za tym, żeby zachować tą, osobę, tą nazwę angielską core, to o to chodzi.
Mhm.
To jest numer jeden przyczyna. Iza, dodałabyś coś do tego?
To znaczy nie, tutaj akurat ze wszystkim się zgadzam, bo w stu procentach. Bo faktycznie.
Czyli mamy tutaj dwa podpunkty. Albo nie ma systemu, albo jest system, ale go, a ktoś go nie używa. Ma tak silne ego, że wie lepiej i go nie używa.
Mhm.
Bzdura totalna.
Mhm.
Druga przyczyna. Brak gry zespołowej. Ludzie nie grają zespołowo. Co to znaczy nie grać zespołowo? No to co mam wam powiedzieć, co się wczoraj na meczu działo? To już obejrzyjcie sobie powtórkę, zobaczycie, co to znaczy nie grać zespołowo, tak? Drużyna dwóch graczy, a cała reszta. To o to w tym wszystkim chodzi.
Mhm.
Chodzi o to, że nie musisz, że network marketing to nie jest biznes genialnych ludzi, to jest biznes normalnych ludzi, którzy w ogóle czasu w dodatku nie mają. I niekoniecznie muszą być jacyś otwarci na inne osoby, mogą być introwertykami. Ci normalni ludzie natomiast wchodzą do zespołu i ten zespół jest genialnym zespołem. To nie jest zespół wielkich gwiazd, to są po prostu ludzie, którzy razem świetnie grają. Oczywiście trzeba się nauczyć, jak to zrobić, żeby zespół powstawał. To jest przyczyna numer dwa porażek biznesowych. Nie ma zespołu. Jest indywidualizm. No to pozdrawiam, ponieważ nie ma możliwości zbudowania dużego biznesu samodzielnie. Absolutnie nie ogarniecie tego. To musi działać zespół.
Mhm. Ja mam tutaj właśnie pytanie, jak tam u Was w zespołach, czy czujecie, że to jest siła zespołu, czy czujecie się właśnie jednostkami, czy czujecie, że wasz lider to jest bardziej boss, a nie lider, bo też często się tak właśnie zdarza. No ostatnio też słyszałam takie, oglądałam takie krótkie nagranie, gdzie była taka różnica boss a lider, gdzie boss właśnie mówi ja, a lider mówi my i lider właśnie, boss bardziej nakazuje, a lider faktycznie pyta zespołu cały czas o, o to, czym pomóc, co by zmienić, jakie mają też pomysły, tak, przede wszystkim, bo tutaj chodzi też, żeby każdy coś wnosił. Tak więc jak najbardziej tutaj też jestem za tym, żeby, mm, Znaczy nie za ten, tylko wiem, że to jest podstawa. Zespół, bu-, budowanie zespołu, siła zespołu, zawsze się tak słyszy. Ja ogólnie, e, w zeszłym roku, jak byłam na takim wydarzeniu, miałam pełno takich patyczków, e, do szaszłyka i pokazywałam, jak to wygląda.
Mhm.
Bo jak jest jeden patyczek, tak, to się go bardzo łatwo złamie, ale jeżeli jest ich dwadzieścia, pięćdziesiąt albo sto, to po prostu ta siła złamania jest, e, niemożliwa.
Absolutnie.
Tak więc siła zespołu.
Tak, świetny, świetny przykład. Świetny przykład, tak?
Mhm.
Więc z kolei y, trzeba się nauczyć, jak tworzyć zespół, jak grać zespołowo, jakie cele zespołowe powinny być, jak startować zespół na eventach. To jest cała wielka szkoła związana z tym zespołem. Ja tylko zgłaszam, nie ma zespołu, jeżeli ludzie nie grają jako zespół, słuchaj, zero szans. Wyłożą się na sto procent, tak?
Mhm.
Jest trzeci pomysł. Trzeci pomysł jest dosyć powszechny, natomiast ja wam mówię o tych pomysłach yy, tak w gradacji zagrożenia. Brak systemu to jest największe zagrożenie. To jest po prostu, teraz to jest śmiertelna choroba, tak? Brak zespołu jest chorobą przewlekłą, a teraz od tego momentu takie katary się troszeczkę zaczynają, wiecie, kontuzje, tak? To daje się za każdym razem naprawić. Trzeci punkt, bardzo częsty, ale nie aż śmiertelny, to są własne pomysły.
Okej.
Przychodzą ludzie, mają syndrom wieleb, szukają drogi na skrót, my im pokazujemy, jak to trzeba zbudować. Startujesz, będziesz kluczowy, dojdziesz do klubu lidera, używasz eventów i zoomów, tego co mamy w systemie konsultacji, wszystko zadziała.
Tak.
A czy ja mogę zrobić to szybciej? A czy ja mogę dać ogłoszenie do gazety? A czy ja mogę napisać, szukam trzech liderów na kluczowe pozycje? Czy ja mogę to, czy ja... No jasne, że możesz. Oczywiście, że możesz sobie chrzanić w swoim biznesie, bo to jest twój biznes, no co za problem. Natomiast, no wiesz, no chusteczkę do nosa potrzebujesz, bo będziesz obsmarkany cały, a nie pieniądze będziesz mieć, tylko będziesz wydawać na te chusteczki pieniądze. Natomiast te własne pomysły są, one nie są groźne, one strasznie przeszkadzają, one ci entuzjazm mogą zabrać, ale to naprawić na szczęście się daje.
Mhm, mhm.
Bo człowiek przychodzi i potem mówi, no nie działa, nie działa. Mówimy, no dobrze, poczekaj, czekaj, jesteś kluczowy? No nie jestem. No to idź, zostań kluczowy. Na próbę, na dwa, trzy miesiące zobaczymy, co będzie. Przychodzi po trzech miesiącach uradowany, no i co działa? Działa. No widzisz, żaden problem, tak? Z tym, że z własnymi pomysłami, pomysłami oprócz drogi na skrót, tam jest jeszcze takie własne pomysły, które chowamy troszeczkę, to są wszelkiego rodzaju kombinacje.
Okej.
Kiedy lider zaczyna kombinować, myśląc o obrocie dla siebie, kompletnie nie myśląc o tym, żeby jego partnerzy zarabiali pieniądze i ich ustawia biznesowo w strukturze tak, że to po prostu jest dla niego dobrze, a dla nich wszystkich to jest lipa.
Okej.
No, to jest dosyć groźna historia i to znów nie jest pomysł na dzisiaj, żeby wam o tym opowiadać, ale zgłaszam, jeżeli jest lider manipulator, kombinator, no to sorry, to uciekajcie po prostu, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo złe miejsce i różne dziwne rzeczy będą się działy. Izabela, ty rozumiesz dokładnie, o czym ja mówię.
Tak, i jestem ciekawa, czy znacie takie osoby, albo czy słyszeliście, czy zderzyliście się z takimi osobami, którzy, które czuliście, że właśnie miano lidera wykorzystywali typowo pod to, żeby mieć jak najwięcej korzyści. Um, oczywiście każdy chce tutaj zarobić w networku pieniądze, ale trzeba faktycznie to robić etycznie i trzeba to robić w sposób odpowiedni. Bo tym bardziej, że, tym bardziej, że osoba, która jest liderem, jest też przykładem dla, dla osób, które się uczą i one wtedy idą w te same ślady i będą robiły to samo.
A wiecie, jaki to mhm.
Bo tutaj ta droga na skróty to też jest dosyć faktycznie, zdarzyło mi się parę osób, które próbowało iść tak zwanymi swoimi ścieżkami, ale jednak wracają, bo wiedzą, że coś już zostało przetestowane, że to działa, tak więc...
Szkoda czasu, oczywiście szkoda czasu, szkoda potencjału rynkowego, szkoda energii, szkoda później tych bezsennych nocy, absolutnie szkoda, tak? Czyli ale z tym można sobie poradzić, to nie jest tak groźne jak brak systemu, tak?
Ale trzeba dać... Mhm.
Brak systemu zabija was, a to po prostu jest taki katar, mówię, tak? I jest czwarta historia, czwarta przyczyna odnoszenia porażek, to jest to, co większość ludzi nierozumiejących biznesu uważa, że jest pierwszą przyczyną. To jest zła firma. I to wcale nie jest pierwsza przyczyna, bo bardzo często jest tak, że firma jest dobra, tylko my tego nie widzimy, ponieważ w systemie nie jesteśmy i nam się wydaje, że to firma, bo to to, tamto, śmo, owo, tak? Ja to widywałem dziesiątki razy. Ja widywałem to w firmie, w której działam, gdzie mówili, a macie za drogie produkty, a to, tamto, owo, a oni rosną. Tymczasem jest od jasnej anielki cały czas nowych awansów, więc to nie do końca tak jest, co nie zmienia faktu, że pojawiają się złe firmy. Zła firma to jest przede wszystkim firma, tam są dwie, dwa problemy z tym. Pierwsza to jest taki problem, że oni nie mają w ogóle jakiegoś planu, oni nie wiedzą, dokąd oni chcą dojść. No coś robią, ale wiecie, jeżeli firma nie ma na cztery pięć lat wizji, gdzie chce być, w ilu krajach, z jakim obrotem, jak chce to zrobić, ile pieniędzy chce wrzucić, no jak oni nie wiedzą, to jak my mamy wiedzieć, tak? To, to jest bardzo mało wiarygodne.
Mhm.
I jest jeszcze druga historia i to jest tragedia, kiedy firma jest oderwana od sieci, kiedy właściciele firmy i firma nie słucha swoich liderów. Nie o to chodzi, że liderzy mają kazać coś firmie, ale mają konsultować, mają rozmawiać, bo firma jest producentem, jest logistykiem, jest właścicielem planu finansowego, no ale to my rynek budujemy.
Mhm. Mhm.
Jeżeli nie udaje się dogadywać, oni nas co chwila zaskakują czymś, czyli są złą firmą, no to lipa, to się po prostu wywalisz. Czemu? No było parę firm w Polsce, które by, już ich nie ma w Polsce, wycofały się, ale ludzie zostali, tak? Czyli popatrzcie, dlaczego ludzie Bo branża M L M-u ma się nad wyraz dobrze, rozwija się jak jasny gwint, ale dlaczego jeden odnosi sukces, a drugi niestety czerwone światło i w ogóle nic z tego nie wychodzi, a obydwaj tak samo fajni ludzie.
Mhm.
Ten sam poziom, taki sam poziom ambicji, ten sam poziom intelektualny, no wszystko to samo. Numer jeden, podsumowując. Jeden ma system i go używa, drugi ma system i nie używa albo nie ma systemu, tak? Jeden działa zespołowo, ten działa, ten nie działa, ten działa indywidualnie. Ten nie kombinuje, tylko idzie sprawdzoną ścieżką za swoimi upline'ami, którzy już odnieśli sukcesy i powtarza te kroki, a ten szuka drogi na skrót i na koniec ląduje na manowcach gdzieś. Ten jest w dobrej firmie, a ten jest w lipnej firmie. Koniec, nie ma więcej. I teraz zaczynacie się zastanawiać, no dobrze, Staszko, nagadałeś, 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 tytuły nam rozdziałów wrzuciłeś i co dalej? Dobra wiadomość. Dobra wiadomość jest taka, że dziewiątego grudnia, czyli mniej więcej za tydzień z kawałeczkiem, za osiem dni, robią darmowy webinar. Całkiem za darmo. Dla wszystkich ludzi dobrej woli, przyzwoitych. Webinar się nazywa Network Builder, czyli budowniczy sieci i u mnie w moim Linktree jest miejsce do zapisania się na ten webinar.
Ja.
Po prostu zapisujcie się i będziemy rozmawiać na ten temat już naprawdę długo, bo dziewięćdziesiąt minut będziemy o tym opowiadać po kolei, po kolei, po kolei, ponieważ no, jeżeli już budujecie biznes, no to zaróbcie w nim pieniądze, no odnoście sukcesy.
Mhm.
Tak sobie ja myślę. Izabela, co ty na ten temat?
Ja tutaj tylko dodam, że właśnie dałam link do, do Linktree tutaj i mamy pytanie. A co jeśli M L M, to ja patrzę na siebie i swój biznes, a nie na interes firmy, bo nie jestem sprzedawcą czy przedstawicielem tej firmy. Pewno mi się...
Nie, no bardzo dobrze, Adriana, no przecież to dokładnie o to chodzi, no. Przecież ty masz swoją rodzinę, swój, yy, swoje cele życiowe, ty starasz się być kompatybilna z firmą, żeby wam interesy nie poszły gdzieś tam, ale przecież ty nie jesteś firmą.
Mhm.
Ty pracujesz na planie finansowym firmy na A czy na B, ty pracujesz na ich produktach, na ich rozwoju, robiąc swoje. Ale przecież nie, oni ci nie zbawiają twojego życia, to ty posługując się tym, tak? Zobacz, to co by było, gdybym ja jeszcze kiedy zajmowałem się stomatologią, teraz patrzył na przykład w firmę Care czy w jakąś inną, bo ja od nich materiały biorę. No coś ty.
Mhm.
Wykorzystujesz, oczywiście jeżeli będą kiepsy, to nic z tego nie wyjdzie, ale ja wiem, że ty dobre biznesy budujesz. W każdym razie absolutnie jestem za tym, żebyś myślała o interesie swoim i swojej rodziny i żebyś rozumiała, że ty odniesiesz sukces, jeżeli
Mhm.
Jeżeli posłuchaj, twoi ludzie również zaczną zarabiać. Ty mi pytasz, po co mi wizja firmy, tylko moja wizja się liczy. Nie no, możesz mieć najlepszą firmę, ale jeżeli wizja będzie taka, ja znam taką firmę, która jest gigantem, która na dobrą sprawę ma w nosie Europę.
Mhm.
Wiesz czemu? Bo Europa robi w granicach sześćset milionów dolarów obrotu rocznego, a Korea Południowa, w której mieszka trzydzieści siedem milionów ludzi, robi miliard. I teraz, jeżeli mieszkasz w Polsce i przypadkowo z tą firmą działasz, a oni niespecjalnie są zafascynowani Europą, no to jesteś tak troszeczkę, mówiąc, ugotowana, chyba że na rynek azjatycki wejdziesz, tak?
Mhm.
Więc ja mówię o tym, że czasami oni mają totalnie inny pomysł i ja widziałem, Iza, czy ty widziałaś struktury takie, które bez firmy zostawały nagle?
Tak.
No wsio, ja o tym mówię, rozumiecie? Budujesz strukturę, masz pięć tysięcy ludzi, a firma mówi sayonara, my teraz coś tam gdzieś idziemy, sprzedajemy się, czy cokolwiek innego robimy. Tak?
Ja, ja też jestem tutaj a propos, co Adrianna właśnie powiedziała, że faktycznie ta misja dla mnie też jest bardziej kreowanie tego, czym my się kierujemy, też pokazywanie siebie przede wszystkim, tego, co tych, tych naszych wartości, z tego względu, że jak właśnie, tak jak Marek przed chwilą powiedziałeś, że nagle coś, nie wiem, znika, czy różne rzeczy się dzieją, to ty zostajesz i tak z tą twarzą taką, jaką byłaś, czy tam byłeś, tak, nawet jak zaczynasz coś innego, czyli to jest też bardzo ważne, żeby faktycznie utrzymać te swoje wartości i się tym tak kierować.
Przykład, posłuchajcie, przykład z rynku polskiego, to jest bardzo głośny przykład. Właściciele bardzo dużej firmy sieciowej, nie wszyscy, ich tam jest kilku, ale dwóch z tych ludzi było przedtem w biznesie sieciowym opartym na telefonii komórkowej pewnej amerykańskiej firmy. Oni naprawdę tam duże, duży rynek zbudowali, a Amerykanie doszli do wniosku, że nie są zainteresowani Polską, zwinęli manetki i poszli, zostawiając ludzi ze strukturami. Powiedzieli, sorry, wycofujemy się z Polski, to nie nasza bajka. O tym mówimy, tak? Dlatego chcecie wiedzieć, czy firma na pewno planuje ekspansję na rynku, na którym mieszkacie, na rynkach, w które chcecie wejść. To jest istotne. Natomiast to są marginalne, to bardzo mało jest takich przypadków, gdzie to się dzieje. Najczęściej wszystko jest dobrze, ale systemu po prostu nie ma. Tak?
Mhm.
Adriana ma system, bo wiem, że działają systemem.
To pozdrawiamy Adrianę serdecznie. Właściwie wszystkich Was pozdrawiamy tutaj i e, oczywiście na dole jest link, można się rejestrować na bezpłatne szkolenia, na, e, też na Wielką Grę w styczniu, która będzie, na wiele tam szkoleń, webinarów, także Marek ma bardzo dużo szkoleń, do których Was zapraszamy, płatne, bezpłatne, odpłatne.
No, serdecznie.
<laughs> Każdy sobie może wybrać jak
Periodyczne i cykliczne.
<laughs> też. Także dziękujemy i na pewno wrócimy szybko z jakimś, znaczy z kolejnym live'em, na pewno będziemy też zapowiadać kolejne szkolenia. Ja osobiście jestem wdzięczna, że tutaj akurat na tym swoim początku drogi Marka spotkałam, że uczy mnie dokładnie tak, jak powinien ten biznes właśnie wyglądać. A tutaj jeszcze Adriana.
Adriana, coś jeszcze napisała do nas?
Jeśli zbudujesz odpowiedni fundament, to czy firma będzie, czy padnie, ja mam ludzi, z którymi ten fundament zbudowałam.
No oczywiście, pójdziesz gdzie indziej, cokolwiek zrobisz z tymi ludźmi, słuchaj, to ja ci powiem lepszy numer, wiesz, taki naprawdę gruby, bo to jest numer dotyczący ludzi, którzy zarabiają no, po parę milionów dolarów rocznie. Wiesz, oni mają jeszcze wspólne interesy wszyscy, tak? Bo jeżeli masz teraz dziesięciu ludzi zarabiających po parę milionów dolarów, to jest parę dziesiąt milionów dolarów, to wiesz, jak chcesz coś kupować w Hiszpanii, to po co kupować pojedynczo, jeżeli grupą można kupować i po co kupić jeden dom, kiedy całe osiedle można kupić?
Mhm. Mhm. Mhm.
I mieć je tylko dla swoich. Tak, i zespół jest bardzo ważny, firma jest mało istotna. Zobacz, zauważ, ja to jako punkt numer cztery postawiłem, bo istnieje coś takiego, ale to jest tak rzadko się zdarza, no rzadko się zdarza, no ostatnio się wzięło i zdarzyło w Polsce, no.
Mhm. Zdarza.
Dokładnie w ciągu ostatnich dwóch czy trzech miesięcy, no od, od tak, takie rzeczy dzieją się i to nie, nie będzie odosobniony przypadek. Podstawowa historia to są to wszystkie rzeczy związane z systemem, z grą zespołową, wtedy wszystko działa. A jeżeli nie ma tego, no to nie działa.
Mhm. Jeszcze tutaj ktoś, aha, Piotr, Piotr jeszcze jest. Firma ma dba, dać stabilność, wiarygodność, zaplecze. Kluczowy oczywiście jest zespół, ale bez firmy nie ma networku.
Piotrze, zgadzamy się, ja nie mówię, że to jest najmniej ważne, ja mówię, że to jest najrzadziej występujący problem przyczyn, najrzadziej. Mówiłem o tym, jak drastyczne są te, te, jak często występują, jak silne są. Więc najsilniejszym jest praca bez systemu. Zresztą ty jesteś człowiekiem systemu, sam system opracowujesz, zdajesz sobie sprawę, że robisz to po to, żeby twój network się rozwinął. Nie będzie systemu, będzie grupa indywidualistów i nic z tego nie będzie.
Dokładnie tak. W takim razie dziękuję bardzo. Kochani, prosimy o serduszka, o udostępnianie, o oznaczanie osób, które są w networku, które warto, żeby tego posłuchały. I zapraszamy oczywiście tutaj do, do szkoleń bezpłatnych, do spotkań liderskich z Markiem w piątki jak najbardziej. I dziękujemy za uwagę. Dziękuję Ci, Marek, za to, że, że byłeś moim gościem.
Bardzo dzięki za zaproszenie. Bardzo dzięki za cierpliwość.
I do zobaczenia niedługo.
Do zobaczenia.
No, dzięki.
Najlepszego, papa.
Pa, pa.